Skała, granit, marmur. Producent wyrobów z granitu, marmuru, piaskowca oferuje parapety, schody, posadzki, blaty kuchenne, łazienkowe, nagrobki i inne wyroby z kamienia, również na raty. 25-letnie doświadczenie gwarancją dobrej jakości. Skała, granit, marmur. Gniezno, Wrzesińska 44. Galanteria ze szkła i marmuru wprawi cię w zachwyt. Zaszokuje twoich gości i klientów. Doskonałe na prezent, do domu i twojego biura. Zegary, zestawy biurowe, kopertniki, lampki, piramidki, wazony i wiele innych. Kupisz to tylko u nas. Skała, granit, marmur. Gniezno, ulica Wrzesińska 44.